Pokazuję mu ten papier, który znalazłem u niego w kajucie. I kierując słowa do niego pytam: słuchaj, gramy tu o twoje życie, więc gra będzie krótka. Co to za papier? Mów, albo oddajemy cię kupcom. Inaczej, znaczy, jeżeli powiesz nam, co to za papier, no cóż, zastanowimy się, co z tobą zrobić.
Ja pierdolę. Życie mi miłe. Chłopaków też.
Nie, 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 rozmawiamy o twoim życiu.
Powiem. Dobra, chuj z nimi. Nie wiem, no. Pojawił się jakiś knypek w kapturze. Jakiś dziwnie gadał. No, jąkał się, nie jąkał. Słowa podwajał. Taki piskliwy był. I strasznie niski, zgrobaty knypek, nie? I kurde, jak tak szedł, to ja chyba pijany byłem, bo coś jakby ogon mu wystało spod płaszcza.
No musiałeś być pijany.
Szczuroludzie.
Patrzę na niego, bo on gdzieś tam w pobliżu jest, jak rozumiem, ten łowca nagród.
Gdzie był ostatnio łowca nagród?
No.
On był chyba na dole ostatnio.
Nie. No wyszedłem przecież.
Dobra.
Patrzę na niego jak na wariata, po czym mówię, ba, jak się mu zachciewa. Wiadomo, ludzie z Imperium, wariaci. Teraz druga sprawa, co to za kobieta w
Ładowni.
ładowni, no.
Jak to jakie? Jak ten, niedaleko, no. Nie wiem, może miesiąc temu jakiś kislewski statek napadliśmy. Wyrżnęliśmy załogę i ją wzięliśmy, żeby dziwką była naszą.
W takim razie, co to za wspaniały pomnik na dziobie, który przedstawiał przypiętego.
To? Ten pierwszy chciał nas sprzedać strażą. Frajer głupi. A ta druga też z tego statku. Ale jak chłopaki się do niej dobierali, to zobaczyli to. <laughs> Dziwka nurgla splunął.
A walnę mu w mordę, jak tam jestem.
Zastanowimy się, co z tą zrobić. Może udało ci się wygrać życie.
Co mówisz, Winter?
Jestem tam?
No jesteś niedaleko, słyszysz co mówią wszystko?
A walnę mu w mordę. A mnie pamiętasz?
Okej, 1d10 na ile mu przewaliłeś, na WW nawet nie ma, bo nie jest w stanie się ruszyć. 4 plus twoja siła, ile masz siły?
3.
Wybiłeś mu dwa zęby i to jedynki. On się tak na ciebie patrzy. Pamiętam. Splunął ci krwią w twarz.
Unik?
Masz unik?
Ma.
<laughs> Mam.
Kurde.
Dobra, na zręczność dajesz.
Mocne masz plaskacze, jak mu zęby wybijasz.
No, nie.
No, opluł twojego kolegę.
Nie zdałem.
Kogo?
Nie zdałeś?
Nie.
A, no splunął ci w twarz.
O, się wytrze. O tą... Czekaj, przypomnij mi, jak te chusty się nazywają?
Bandany.
Bandana.
Bandany.
Ta, o tą jego bandanę. I mu rzucę. Gdzieś tam.
Spoglądając na Wintera, pytam, co z nim zrobić. Oddajemy go razem z resztą, czy puszczamy go? Niby dał nam jakieś informacje, ale chyba widzę, że wolisz go sprzedać.
Sprzedać?
No tak, przecież mamy za każdego pirata po 3 złote korony, żywego. Ten jeszcze żyje, co prawda bez zębów, ale mówi.
<laughs>
Proponuję go jeszcze oddać do kapitana.
A, widzisz, za niego można wytargować trochę więcej. Bo to nie jest pospolity pirat. Nie dość, że dezerter.
Tym się zajmiesz już ty, ja idę sprawdzić, co mają w magazynach.
Ja proponuję go jeszcze kapitana. Że on może z nim będzie chciał jeszcze o czymś porozmawiać. Do Wintera mówię oczywiście. Że mówię, żeby zabrać tego twojego kapitana. Do twojego kapitana zabrać tego kapitana.
Tylko że jeszcze chyba nie dopłynęliśmy.
No jeszcze nie, chodzi mi, jak już będziemy w porcie.
No, a raczej nie pozwolą nam wyjść z tego statku. A ja nie zamierzam tu nikogo wpuścić.
Tak, trzy statki, które widzieliście wcześniej, są już dość blisko.
Mhm.
Z największego z nich ktoś na ciebie krzyczy do was. Schowajcie broń i czekajcie na interwencję naszych służb.
No to krzyczę do nich.
Wyczuwam więzienie.
Nie wpuszczę tu nikogo, zanim kapitan Wilhelm tutaj nie przyjdzie. To jest jego statek. Własność prywatna. A wy, strażnicy, musicie prawa przestrzegać.
Kapitan Wilhelm tutaj jest! Machnął ręką i pojawił się za nim twój kapitan.
No chyba, że tak. No to wiesz co, rozładuję tą kuszę, tak żeby oni widzieli, bo ja nadal miałem ją naładowaną.
Mhm.
I bełt schowam gdzieś tam.
No spoko.
To może przeszukajmy jakiś magazyn, ja tą kajutę przeszukam czy coś takiego.
Ja mówiłem, że szedłem do magazynu.
Okej, to kajutę i magazyn przeszukujemy.
Magazyn jest pełen prochu strzelniczego, jedzenia, jakiegoś ziarna.
Są jakieś pistolety?
Nie. Proch jest, ale pistolety wywiało.
Nie ma nic.
A trutki może jeszcze są jakieś?
Nie znasz się na tym, nie stwierdzisz, czy to jest alkohol, czy trutka.
Ja jako elf. <laughs> Dobra, <laughs> niech ci będzie. W sumie od trutki mam w plecaku, ale nie mam trutki na razie. <laughs> Dobra, to może jeszcze kajutę przelecimy szybko.
Tym i tym się zatrujesz.
Okej. Jesteście w kajucie. Widzisz, że była już przez kogoś przetrzepana, prawdopodobnie niedawno.
Jakiś rzut na przeszukiwanie szczegółowe mogę prosić, czy coś?
Możesz.
Masz przeszukiwanie?
Więc...
A, mam! O!
O.
No to rzuć.
O! O! Chyba nawet zdałem. Nie wiem, przecież...
Ile masz zręczności, Poliwus?
40 coś?
Niestety.
45 masz.
Za przeszukiwanie nie będzie tego?
To nie jest int?
Za przeszukiwanie nie ma jakichś boostów czy coś?
Nie, ale możesz użyć punkt szczęścia.
Taki problem, że Poliwus nie ma już punktów szczęścia.
Łe.
Uuu.
No. Jest tylko jeden, nie?
Ty miałeś dwa. Masz sobie odpisywać w atrybutach.
To miałem dwa, czyli mam jeszcze jeden.
Zużyłeś oba na ostatniej sesji.
Jeden zużyłem, żeby przerzucić, a drugi? Kurczę, nie pamiętam.
Drugi też zużyłeś, żeby przerzucić. Nie pamiętam co, ale coś przerzuciłeś. Wiem, bo ci odpisywałem, jak zauważyłem, że tego nie robisz.
No, możliwe. Możliwe.
No, nie minął dzień jeszcze nawet, nie żeby ci się zregenerowały, teraz dopiero mija, jest 20.
Mhm. No spoko, spoko.
Wiesz, masz towarzysza obok. Kiedy stoicie tak na dole, czujecie, że coś właśnie walnęło w bok statku, a osoby na górze zauważyły, że wojska, straż miejska raczej, wbija na pokład.
Dobra, to chyba wychodzimy.
Mhm. Tak.
Przy wejściu stoi ktoś, kto wygląda na kapitana.
Tak.
Gdy tylko zobaczył, że przychodzi, idziecie w jego stronę, podszedł, uścisnął dłoń pierwszej osobie z beznamiętnym wyrazem twarzy i stwierdził: dobra obywatelska postawa, oby tak dalej. I kazał wam iść.
Wyciągam... Czekaj, czekaj, wyciągam papier od gildii kupieckiej opiewający na tych piratów i żądam potwierdzenia, ilu ich jest i gdzie będą mogli ich znaleźć. To na... Powiedzmy, że to gildia kupiecka zleciła nam oczyszczenie wód i to z jej ręki działamy.
Przekręcił oczami, wziął ten papier, zawołał jakiegoś swojego poddanego, podwodnego, który zniknął na tym statku, który przybił. Wrócił z piórem zamoczonym w atramencie. Kapitan coś tam nabazgrał i oddał ci do ręki.
Czytam, co tam pisze.
Bla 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 bla, ja kapitan straży, bla bla, potwierdzam wykonanie zadania, bla bla.
Ilości. Są tam wyszczególnione, ilu z nich żyło, ilu zabitych. Gdzie można ich znaleźć.
No tylu ile macie żywych, ilu zabitych dokładnie.
Okej, ja chowam papier, kłaniam się i pytam, jak możemy dobić do portu. <laughs>
Jeszcze jeden gdzieś dryfuje po tych wodach. Skoczył przez burtę, jak nas zobaczył.
Mówi, że strażnicy mogą was odwieźć.
Okej, ja się zgadzam.
To jest kapitan Straży Miejskiej, tak?
Tak.
To tak podejdę do niego. Panie kapitanie,
On się pyta, ta?
A, aby... Roboty szukam, no. Nie potrzebujecie czasem kogoś na sierżanta?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
A wojsko?
Zaciągi w biurze w kwaterze Straży Miejskiej.
A.
Zresztą, co ty potrafisz, kmiocie?
Dobra. Niewątpliwie pójdę tam.
No, a coś jeszcze robicie, czy tyle?
Znaczy mówimy, że pod pokładem jest jakaś kobieta z napadniętego statku, która boi się ludzi.
Przyjmuję do wiadomości, zajmiemy się nią.
Zna ktoś, mówi po kislewsku. Chyba.
Stefan! Ty kminisz po kislewsku. Krzyknął do jednego z podwładnych. Tak, kapitanie, urodziłem się tam. Mamy tłumacza. No, zostaliście zgrabnie załadowani na łódkę razem z waszym towarzyszem marynarzem, który was tutaj zawiózł i dobiliście
No dobra.
A co właśnie z tą jego łódką?
do portu. Została tam.
Przywiązana do statku.
No tak, ale mamy potwierdzenie na to, że...
No tak.
No więc skoro dobiliśmy do Boże, lądu, mówię, że na statku udało mi się znaleźć trochę złota i proponuję podział łupów.
Mówię...
Złoto, złoto. To jest rzecz tymczasowa.
Czy ktoś ma jeszcze coś do podziału, czy...
No ja nic tam nie znalazłem.
Ja mam topór i 5 złotych koron.
Ty masz 5 złotych koron, które dostałeś z kapitana.
Tak.
Ja wyciągam to 15, nie, 15, 16, które znalazłem u niego w kajucie i mówię, że to był dobytek kapitana w jednej z jego skrzyń. Jestem gotów to podzielić na 4 osoby, bo w tyle rozwiązaliśmy problem piratów. Czy któryś z was znalazł coś innego do podziału?
5 bandan.
No ja znalazłem tą tylko truciznę. I tutaj ten pas.
Pas nie jest nam potrzebny. Czy piraci nie mieli przy sobie żadnego złota?
Wiem, wiem.
No jak ich przeszukiwaliśmy, to raczej nic nie było.
Ja wam dałem liczbę całkowitą z nich.
No, ja wiem. Ale mnie przy tym nie było.
Kto zabrał to?
Którzy z was przeszukiwali?
No.
Nikt się nie przyznaje.
No ty przeszukiwałeś, to co? Kto ma się przyznać, jak ty żeś przeszukiwał?
Co, ja?
Tak, ty.
Tylko on?
Tak.
Nie, ja powiem, mi mówił tylko, że znalazłem topór. I inne tam topory. Topór, jeden berdysz i dwa miecze.
Topór i miecze jakieś.
Ile zwłok przeszukiwałeś, łowco?
4.
I piąty kapitan. A kapitana przeszukiwałeś ty.
Mhm, kapitana przeszukiwałem sam. I żaden z nich nie miał żadnego złota przy sobie.
Nie. Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Jak się nazywała ta, to coś na tym, na łańcuchu? Takie obuchowa?
Nie, to był
Korbacz.
Garbacz czy... A, Garbacz.
Horbacz. I nie wiem, czy on z wami w chuja leci, czy po prostu tak kiepsko słucha, ale on znalazł.
Właśnie o to mi chodzi, że...
Chyba kiepsko słucha.
Nie, no znaczy, no właśnie ja nie wiem, który z nich łże, bo teoretycznie słuchając ciebie wiem, że któryś znalazł 45 zł monet, natomiast nie mam prawa się ich domagać w grze. Bo mnie przy tym nie było.
No ja to wiem.
No właśnie, no to teraz może pytanie do... Ogólnie poza grą.
Ellnasar znalazł.
Okej.
No te bronie tylko.
Nie?
Jak to nie?
Przeszukiwałeś wszystkich i ja ci dałem też sumę złota.
A mówiłem, zapisuj.
Nie, on nic złocie nie mówiłeś nic.
Mówiłem.
Mówił właśnie.
Niech wam będzie, to dopiszę. Ty serio nie pamiętam, ale uważam.
Tylko zapominam o takich szczegółach, jak znalezienie większej ilości pieniędzy niż cała reszta drużyny posiada obecnie przy sobie.
<laughs> Aj, szczegóły, czepiacie się.
Więc pytanie brzmi, czy dorzucasz to do podziału?
No. Dla Sigfrieda daję 15, dla Joana daję 15, a dla Dolwena daję 10. Jako odpłatę.
Rzuć wszystko na środek, podzielimy na cztery osoby.
No to daję na środek wszystko, tak.
Mamy 61 po 15 i jedną złotą koronę daję...
I moje 50.
A nie ma z nami tego gościa, który nas tam przeprawił, nie?
Jest.
To mu daję tą jedną złotą koronę. Po 15 sobie dopiszcie.
A panowie, a kto mi za łódkę odda?
Panie, to Straż Miejska ją posiada, z nimi się
Przyholują ci do brzegu.
Ile ta łódka? Ile za tą łódkę dałeś, zapłaciłeś?
Rzeka jest...
Gadaj tu ze strażnikiem miejskim, on ci przyholuje.
No koronę złotą całą, nie? Ale jedna zapłata za przewóz.
To przecież dostałeś.
Można się strachu najadł.
Nie, nie, nie. Z zapłatą za przewóz jest to, że możesz jutro rano wypłynąć i łowić, żeby dzieci miały co jeść. Po czym się odwracam i odchodzę.
Dobra, chłopie, masz złotą koronę. Wypij moje zdrowie.
No i to się rozumie. Dzięki za współpracę, panowie, port odżyje teraz. Jakbyście chcieli rybki...
Tylko czekaj, czekaj. Masz może jakiś mieszek przy sobie? Bo ja widzisz, nie mam gdzie tego dać. Albo
Jak on pierwszy raz złotą koronę widzi, a ty mu chcesz, ty się o mieszek pytasz.
kawałek materiału? No.
No on nic przy sobie nie ma, to jest to Dartus.
Nie dasz mi.
No patrz, to tak podejdę do niego, urwę sobie, tak?
Z bandany możemy zrobić.
I taki prowizoryczny mieszek <laughs> zrobię.
Ej, no co ty?
To kupisz sobie nowe, a to stare spalisz i tak, po co ci?
Metalhead.
Co?
Metalhead.
Co?
A z bandany mogę zrobić mieszek? To znaczy z tych bandan?
Jeżeli masz nici do szycia...
Wiesz co, nie chciałbyś chodzić z tym koło kieszeni. Naprawdę. Nie chciałbyś. To jest bandana piracka.
No dowód, że rozwaliłem piratów.
Jesteś piratem i zszedłeś na ląd.
Nie.
Bez sensu, nie?
Który pirat schodzi na ląd? Te.
No gdzieś muszą się to... Przecież nie znają ich z twarzy, to...
Nie.
Ten, który ma szkorbut. To znaczy on jest wyrzucany na ląd, jak ma szkorbut. <laughs>
Dobra, ja myślę, że to czas na powrót do karczmy czy coś. Żeby wypocząć i przemyśleć co dalej.
Mhm. Tak. Trzeba odespać.
Okej, jest 22. Jakieś szemrane typy stoją. <clears throat> I chleją sobie. Ktoś tam jeszcze się drze.
W karczmie, nie?
Jak... Nie, w drodze do niej.
Mhm.
Ile taki dzieciom? Dwóch typa zastąpiło wam drogę.
Mhm.
Czego?
Czego wy chcecie na naszym terenie?
A nic, wracamy z karczmy właśnie.
Możesz
Mieliśmy kłopoty, posprzątaliśmy po sobie. Przez rzekę można się spławiać, więc wracamy po dobrze wykonanej robocie do karczmy.
Możesz zaznaczyć, gdzie teraz jesteśmy mniej więcej?
Te! Zwrócił w stronę elfa. Jak elfia pokraka mi pały obciągnie, to możecie iść. A jak nie, to <laughs> hehe, będzie was boleć.
Ale widzisz, elf wraca z nami, ma jedną strzałę, która pachnie jeszcze mózgiem ostatniego gościa, który tak do niego mówił. Chcesz się przekonać?
Masz zastraszenie?
Nie mam. Więc...
Ale ja mam tą strzałę.
Okej, połowa ogłady plus 10 za te strzały. Bo jest okrwawiona.
Mhm, ile to?
Znaczy minus 10, sorry.
Ogłady mam 28, no ogłady mam 28, więc 14, więc do 28 wchodzi. A gdzie to jest?
Niestety.
Punkt szczęścia.
Wybrechtał cię. Możesz.
<laughs> Tak, plus 10, nie no, minus 10 mamy za strzałę, nie?
Zostajesz wyśmiany.
Więc połowy...
No. I 31.
A nie, 14, 20... Co, gdzie, czekaj, aha, bo ja widzę to, ale dobra, okej, nieważne.
Mogę się dołączyć i też spróbować go zastraszyć?
Okej, już.
Metalhead.
Co?
Mogę się też przyłączyć i spróbować z nim zastraszać?
No ty też możesz
Czekaj,
To chyba nic nie da.
teraz spróbować.
ilu ich tam jest?
Dwóch.
No.
Dwóch.
To my mamy przewagę liczebną.
No macie.
4.
Ale to wcale nie znaczy, że musimy ich wszystkich wytłuc.
Jak to nie?
A ja wiesz co zrobię? Takim znudzonym ruchem
Bertholdowi udało się ich zastraszyć.
Aha.
Tylko nie wiem, czy z wzrokiem, czy nie, bo nic nie powiedział.
<laughs> No, próbowałem go...
Więc zdałeś test, ale ich nie zastraszyłeś jeszcze, bo nic nie powiedziałeś, nie?
Spadajcie stąd. Bo spotka was to samo, co tą strzałę.
Co tą strzałę?
Ej! Ja mam trąd, ty chcesz trąd? Ja mam ejca, dam ci ejca.
Ten drugi patrzy na swoich i mówi, ty, chodźmy stąd. Na spaczeniu chyba są, nie chcę się z nimi zadawać. No i poszli sobie.
Pokraki.
No więc chyba ruszamy dalej w stronę karczmy, czy ktoś chce.
No i bez problemu udało wam się tam dotrzeć, jeżeli nikt nie chce nigdzie indziej iść. Jest 22.
Dzisiaj już nie.
Okej, więc pierwsze co?
Czekaj, ja proponuję, żebyśmy siedli przy ławie, bo mamy jeszcze parę spraw do...
Pierwsze co, to zauważyliście najebanego Nargonda w kącie. Leży przy nim 6 butelek pustych. Ale mniejsza z tym. Ludzi zapełniły się, odkąd zniszczyliście tamtą karczmę. Elfią. I o dziwo, jeden pusty stół z napisem rezerwacja.
Mhm. Mhm. Podchodzę do kupca i pytam dla kogo.
Dla nas pewnie.
No jak to dla kogo? Dla was.
Wspaniale. Zaganiam.
A, ty, Sigfried, rzucił do ciebie.
Tak?
Rzucił ci paczuszkę. Dość taką długą, cienką.
Mhm.
Zamiątko takie.
No to usiądę sobie i na spokojnie rozwinę.
I jest tam twój obiecany miecz.
O!
Wybory.
Jeszcze podszedł, główna reszta do was podszedł. Jakiś typek w czerwieni tu był, nie? Zostawił to dla was.
Mhm. Co to jest to?
No przeczytaj, wyświetliłem wam.
Aha, okej.
Wyświetliłeś.
Nie.
Nie, the fuck. Teraz?
O, tak, tak.
No i ogólnie jest tam napisane od tego człowieka czerwieni. Opisuje, że jego propozycja jest wciąż aktualna, jeżeli chodzi o to zabójstwo. I załączył wam 4 zaproszenia. Załączył wam zaproszenia na bal maskowy, który odbędzie się w przyszłym tygodniu. I będziecie mieli doskonałą okazję, żeby zabić tego lorda.
Mhm. No cóż, nad tym myślę zastanowimy się później, to jeszcze masa czasu, tydzień. Pytam więc, skoro już udało się nam rozwiązać sprawę z piratami, mamy jeszcze parę mu zleceń, które wypadałoby wykonać. Pierwszym z nich jest kradzież dla pasera. Co prawda mieliśmy to zrobić dla informacji, ale myślę, że da się z tego wyciągnąć parę przynajmniej złotych koron.
Wiecie co? To chyba to ten jubiler, ten dziadek co tam jest, to z nim raczej nie będzie problemu.
Druga sprawa to złote, to jakie szczurołaki.
Szczurołaki.
To problem krypty, do której prowadziły tropy z dość dużych stworzeń, nie wiadomo czego.
To... Która godzina tak właściwie?
22.
Sleniszy.
22:20.
A, ten mnich, ten kapłan mówił, że to w nocy się działo.
Prawdopodobnie są to slenisze.
Bardzo
Ale dzisiaj
No cóż,
jesteście zmęczeni?
już po tych perypetiach już chyba nie będziemy szli, co?
myślę, że jak na jeden wieczór dość nam wrażeń. Zwłaszcza, że widzisz, elf dzisiaj dostał po gębie parę razy jednocześnie kuflem od krasnoludzkiego oberżysty. Myślę, że już mu starczy wrażeń jak na jeden dzień. Więc tym myślę moglibyśmy się ewentualnie zająć jutro. Jeszcze w międzyczasie jest problem tego łowcy nagród, który został powieszony za nie wiadomo co. <clears throat> Wiążący się podobno z kultem Slaanesha. Z tego też na pewno idzie coś wyciągnąć. No i mamy dalej problem z morderstwem.
Wiesz, że w takie rzeczy lepiej nie wtykać nosa.
Myślę, że się z tobą zgodzę, więc póki co to odpuścimy. W każdym razie z tych ważnych dla nas rzeczy została tak, myślę, kradzież, którą moglibyśmy się ewentualnie zająć. I dziwne sprawy przy cmentarzu.
Jeszcze jedna rzecz. Może być jeszcze ten?
A jeszcze polowanie na kobietę z Kislev, która uwiodła naszego kolegę. Na pewno chciałby z nią porozmawiać.
Chętnie, ale nie o to mi chodziło. Kapitan mówił o czymś z ogonem i z piskliwym, niskim głosem. To jeszcze mu.
Ty, no
To prawdopodobnie te, wiesz, te szczury.
a ten kapłan Mora czasem nie mówił o tym samym?
Tak właśnie, powiązałem tę akcję w głowie.
Sprawy mogą być powiązane, ale proponuję się napić, skoro i tak już będziemy się udawać na spoczynek. Krasnoludy na pewno czymś ugoszczą, zwłaszcza że odblokowaliśmy port. Po czym idę po gorzałkę i jakieś kufle i ustawiam na stole.
To weź coś dla mnie.
Dla wszystkich biorę, cały stół obstawiam.
Tak.
To dobrze.
To znaczy my mamy chyba za darmo tam posiłki.
Podstawowe.
Okej.
Podstawowe, no. Mówię, że potrzebujemy trochę dobrej krasnoludzkiej gorzałki, żeby się napić. A może nawet więcej.
Dobra, on wam to wszystko, ogólnie taki full wypas. Najlepsze co będą mieli za złotą koronę. Takie troszkę gorsze za 5 srebrnych, a normalne to nie musicie płacić.
Krasnoludzie, a Bugmana masz?
A no może mam.
Może?
<laughs> No może. Chyba jest nawet, wiesz? On tak patrzy. Idziemy. Bugman, Bugman, Bugman. Tak samo do siebie przykłada dalej butelki. Bugman, Bugman. No mam. I patrz, Bugman. I ci dał.
Dał?
Dobra, ja płacę złotą koronę i idę się napić z towarzyszami.
No dał do ręki, ale oczekuje zapłaty, nie?
A ile za Bugmana?
No to jest w zestawie całym, nie? Kupicie takie, no, szlachecką, że tak powiem, za złotą koronę, to wszystko łącznie razem, nie?
Dobra, ja kładę tą złotą koronę i wracam do stołu.
No i macie ogólnie obsłużony full wypas, wszystko.
Po czym mówię do elfa, teraz spróbuj się z nami nie napić.
No to pijemy, panowie. Ze zdrówko i to.
Nie ma toastów, pijemy po prostu, bo widzieliśmy gościa, któremu ktoś przestrzelił mózg i przybił go do relingu, czy tam do burty, czy czegoś. Po czym udajemy się na spoczynek, gdy elf jest uwalony jak szpadel i możemy go wrzucić pod stół.
A który z nas miał konia?
Tak.
<laughs> Szlachcic. I kiedy tak stoicie, słyszycie, że ktoś inny, jakiś człowiek zaciekawiony, zamawia to samo, krzyczy: Oberżysto, mi też Bugmana.
Chcesz iść konia dopaść?
A oberżysta na to, znaczy Gunnar. No 15 złotych koron.
<laughs>
Typ pobladł. No to, ale jakim za jedną koronę, a tutaj aż 15? Panie, to przysługa za przysługę. A krasnoludy nie rzucają słów na wiatr.
Dobrze mu tak.
Czy udało się nam spić elfa jak szpadel?
Czekaj.
Ej, nie, ja słyszałem, że ty masz jakieś rzuty na upicie, na upojenie alkoholowe.
To ja mu ten zapłaciłem.